Dzień dobry, witam wszystkich. Na dzisiejszym filmie będzie się można dowiedzieć m.in. co łączy karabin Kałasznikowa z bankiem Millennium, jaka jest cena kredytu, jak bank liczy zdolność, czy jest tanio, czy jest drogo, czyli te wszystkie rzeczy, które są najistotniejsze z punktu widzenia klienta myślącego o kredycie hipotecznym. Zachęcam do udostępniania, lajkowania, komentowania, subskrybowania, no i oczywiście zapraszam do kontaktu. Bank Millennium jest częścią portugalskiej grupy Banco Comercial Português i jest to dosyć duży kawałek biznesu tej grupy. W Polsce Bank Millennium to przede wszystkim bank kierujący swoją ofertę do klienta indywidualnego i właśnie to skupienie się na kliencie indywidualnym sprawia, że oferta hipoteczna jest dobrze przemyślana, dobrze sprofilowana i bardzo szeroko dostępna. Oczywiście są tam jakieś minusy, jednak na ten moment najważniejszym wyróżnikiem jest to, że Bank Millennium udziela kredytów klientom, którzy posiadają 10% wkładu własnego. I to jest ta rzecz, która dzisiaj stawia ten bank bardzo wysoko, jeśli chodzi o dostępność kredytu. Te typowe cele mieszkaniowe są finansowane na 10% wkładzie własnym, ale tylko jeśli nasza wartość nieruchomości nie przekracza 500 tysięcy w miastach do 250 tysięcy mieszkańców i nie przekracza 750 tysięcy w miastach powyżej 250 tysięcy mieszkańców. Więc są pewne ograniczenia. No a jeżeli z wartością nieruchomości przeskakujemy już powyżej 750 tysięcy, to niezależnie od miasta, jak ono jest duże, no 20% wkładu własnego trzeba będzie wykazać. Także to jest ta pewna gwiazdka, która owszem 10% jest, ale nie w każdym przypadku. Kolejną rzeczą, która obecnie wyróżnia bank, jest to, że jest po prostu zerowa prowizja. Bank nie dokleja nam nic, absolutnie, niezależnie od tego, z jakiej oferty korzystamy, zawsze mamy prowizję zero. To jest dosyć fajne postawienie sprawy, nie mamy żadnych kosztów dodatkowych i tyle, co zaciągnęliśmy, tyle mamy saldo kapitału w momencie rozpoczynania spłaty. Jednak te 0% prowizji to nie jest coś, co zawsze obowiązywało w Banku Millennium, więc to nie jest tak, że kiedykolwiek byśmy nie uderzyli, zawsze te zero prowizji będzie. Po prostu trzeba śledzić ofertę, ewentualnie zadzwonić do swojego eksperta finansowego i dowiedzieć się, jak to wygląda obecnie. Co do ceny kredytu, czyli tego, jakie obecnie są marże w Banku Millennium, no tutaj najwyższa premia za ryzyko banku jest na tym 10% wkładzie własnym, w związku z czym te marże są wtedy najwyższe.
Obecnie korzystając z kredytu z 10% wkładem własnym mamy marżę 2,7%, ale przy jednym zastrzeżeniu, że korzystamy z pełnego tak zwanego cross-sellingu, czyli bierzemy ubezpieczenie na życie albo swoje, albo z oferty banku, otwieramy konto bankowe i decydujemy się przelewać tam swoje wpływy, plus bierzemy do tego kartę debetową i robimy przynajmniej 500 zł miesięcznie transakcji tą kartą. I wtedy bank nam daje zniżkę o 0,5%, czyli mamy 2,7 marżę cennikową, bo gdybyśmy zrezygnowali z konta karty, wtedy byłoby 3,2, a gdybyśmy jeszcze nie mieli ubezpieczenia na życie, no to wtedy by było aż 3,7. Więc no tutaj te produkty dodatkowe, one nie są jakieś tragiczne, nie są drogie, natomiast dają bardzo dużą obniżkę na marży. Mówiąc o tej premii za ryzyko, o tym, że bank kasuje znacznie więcej cennikowo na klientach, którzy mają 10% wkładu własnego, no to z jednej strony, owszem, bank ma wyższe ryzyko kredytowe, w związku z czym każe sobie więcej płacić. Dziwne by to było, gdyby bank nie wyciągnął ręki po kasę klienta, wiedząc, że no, dosyć mocno wyróżnia się w ofercie. Jeszcze wracając do tych produktów dodatkowych, mówiłem o tej obniżce 0,5%. Jest też obniżka cennikowa dla klientów, którzy nie chcą przelewać wynagrodzenia do banku. Wtedy ta obniżka wynosi 0,3% i owszem, wpływu wynagrodzenia nie musi być, natomiast obowiązkowo konieczne jest to, żeby było otwarte konto i żeby na tym koncie były przeprowadzane transakcje kartą debetową w wysokości 500 zł miesięcznie. I to nie jest pusta deklaracja, tylko bank faktycznie to weryfikuje, sprawdza chyba w okresach 3-miesięcznych, jeśli się nie mylę, więc trzeba po prostu zachowywać te obroty, trzeba z tej karty korzystać. Co do ubezpieczenia na życie, o którym wspomniałem, rezygnując z dowolnego ubezpieczenia, czy to własnego właśnie, czy ubezpieczenia banku, marża idzie nam 0,5% do góry, więc tutaj bank bardzo mocno jakby ceną naciska na klienta, żeby jednak to ubezpieczenie było. Ubezpieczenie bankowe kosztuje 20 zł na każde 100 tysięcy kredytu, czyli to jest 20 zł składki miesięcznej. No to nie jest jakiś szał, no, ubezpieczenie, które jest tak tanie, no nie może tam mieć wszystkiego. Zakres wyłączeń jest dosyć, dosyć duży. Kolejne widełki cenowe pojawiają się przy wkładzie własnym od 40 do 20% wartości nieruchomości i wtedy jesteśmy w stanie z pełnym cross-sellingiem zejść na marżę 2%, czyli dodając obecnie 3-miesięczny WIBOR, oprocentowanie kredytu mielibyśmy na poziomie 2,22. Jeśli chodzi o następny przedział cenowy, no to tutaj wskakujemy już w marżę 1,9, natomiast to jest dla klientów, którzy mają wkład własny 40% i więcej.
Więc są trzy półki, tak? 1,9% marża, 2% marża i 2,7% marża. Dla każdej grupy klientów coś innego. Tutaj mówię oczywiście o podstawowych celach mieszkaniowych, nie mówię o konsolidacjach, pożyczkach hipotecznych i tego typu rzeczach, bo skupiam się głównie na tych celach mieszkaniowych. Mówiąc o celach kredytu, zakres celów kredytowania jest naprawdę bardzo szeroki i praktycznie jakikolwiek cel typowo mieszkaniowy byśmy sobie nie wymyślili, no to ten cel będzie można zrealizować w tym banku. Od zakupu działki przez budowę, zakup mieszkania, zakup nieruchomości nawet z częścią komercyjną do 30% też da się tam zrobić i bank nie daje żadnej zwyżki na cenie. Bardzo szerokie otwarcie na cele kredytowania, więc bank nie bardzo wybrzydza. Kolejny punkt programu, czyli zdolność kredytowa. Bank Millennium liczy zdolność całkiem nieźle, natomiast proszę pamiętać, że z racji tego, że są te półki cenowe, jeśli chodzi o marżę kredytu, no to trochę inaczej wygląda zdolność kredytowa na tej najtańszej półce, trochę inaczej na najwyższej. Co ważne też, bank rozróżnia koszty utrzymania w zależności od wielkości miasta i wielkości nieruchomości, więc też ta nasza zdolność kredytowa będzie wyglądała inaczej, gdybyśmy kupowali dom, nie wiem, 200 metrów w Warszawie, a inaczej gdybyśmy kupowali mieszkanie 60 metrów powiedzmy w Sosnowcu. Ja zrobiłem wyliczenia na tej najwyższej półce cennikowej, czyli tak jakbyśmy mieli kredyt z 10% wkładem własnym i marżę docelową na poziomie 2,7%, czyli na obecnym cenniku 2,92% już dodając do tego 3-miesięczny WIBOR. I tak jak w tym poprzednim filmie o ING, jak ktoś nie widział, no to zapraszam oczywiście do zobaczenia. Policzyłem kilka różnych scenariuszy. Scenariusz pierwszy to jest singiel z najniższą krajową i tutaj ten przedział zdolności w zależności od miasta to byłoby pomiędzy 90 a 112 tysięcy. Później, jeżeli byśmy szli z dochodem w górę i mieli singla ze średnią krajową, no to już zdolność dobijałaby w okolice 360 tysięcy. Jeśli chodzi o singla z dochodem 5 tysięcy złotych na rękę, no to mielibyśmy 455 tysięcy zdolności kredytowej. Także nie są to niskie wartości. Jeśli chodzi o parę, to przy dwóch najniższych krajowych zdolność to już jest przedział pomiędzy 310 a 325 tysięcy.
Gdybyśmy mieli dwójkę z dwoma najniższymi krajowymi i do tego jedno dziecko, no to jeszcze spokojnie pomiędzy 130 a 150 tysięcy udałoby się wstrzelić. Gdy idziemy z dochodem już wyżej, czyli mamy dwie osoby zarabiające po średniej krajowej i jedno dziecko, no to już ta zdolność kredytowa mogłaby być nawet na poziomie 710 tysięcy złotych, więc też no, nie jest to mało. Jeśli mamy gospodarstwo domowe, gdzie jest dwójka zarabiająca średnią krajową i do tego dwójka dzieci, to nawet 660 tysięcy udałoby się zrobić. I jeśli byśmy mieli dwójkę dorosłych zarabiających średnią krajową plus trójka dzieci na utrzymaniu, no to byłoby 515 tysięcy zdolności. Jeśli chodzi o dochody, bank akceptuje praktycznie wszystko, chyba poza tylko dochodem z dywidend. Natomiast działalności gospodarcze, etaty, umowy cywilnoprawne, najem nieruchomości, dochód marynarzy, to praktycznie bank jest w stanie połknąć bez żadnego problemu. Oczywiście są pewne zastrzeżenia co do umowy o pracę na czas określony i nieokreślony. Na zaświadczeniu o dochodach, które tutaj widać, jest zaznaczona średnia z 3 i z 12 miesięcy i oprócz tego premie. I teraz te 3 i 12 miesięcy prowadzi do tego, że bank w zależności od tego, która średnia wyjdzie niższa, no to taką średnią dochodową przyjmie. Co do premii, nadgodzin i dodatków, nawet gdybyśmy mieli jakieś kosmiczne premie, to niestety nie zostanie wszystko wzięte do zdolności. Bank limituje te zmienne części wynagrodzenia na poziomie 20% dochodu podstawowego. Więc jeżeli byśmy mieli 3000 powiedzmy podstawy i do tego 3000 premii, bank nie uzna, że mamy 6000 dochodu, tylko uzna, że mamy 3600 dochodu, bo nasza podstawa to było 3000, premie to były 3000, więc 20% naszej podstawy to jest maksymalna wysokość zaakceptowanych części zmiennych wynagrodzenia. No więc premie jakoś super nie podbijają naszego dochodu. W przypadku umów zleceń bank musi mieć umowy, które ciągną się przynajmniej przez 12 miesięcy. To może być u różnych zleceniodawców. Przerwa pomiędzy tymi umowami nie powinna być dłuższa niż miesiąc, no chyba że to byłyby umowy w szkolnictwie, wtedy to może być nawet 2 miesiące bodajże, jeśli dobrze pamiętam. Jeśli chodzi o średnią dochodową, to z tych umów bank wyciąga średnią 6-miesięczną i nie ma od tego odstępstwa. Aby działalność gospodarcza była honorowana, musi trwać co najmniej 12 miesięcy. Bank sprawdza dynamikę zmienności dochodu, więc to nie będzie tak, że jeden bardzo dobry rok podnosi nam mocno zdolność kredytową. Gdy bank bada zdolność kredytową u klienta prowadzącego działalność gospodarczą i następuje wzrost dochodu pomiędzy dwoma badanymi okresami, wtedy bank wyliczy średnią dochodową z tych dwóch okresów. Natomiast jeżeli pomiędzy okresem poprzednim a kolejnym wystąpi spadek, wtedy ta dynamika spadku zostanie odjęta od dochodu. Co do samych formalności, to wniosek kredytowy jest prosty, ma raptem 6 stron, czyli taka naprawdę pigułka, wszystko jest skoncentrowane, skondensowane na kilku kartkach. To jest obecnie najbardziej skondensowany wniosek kredytowy ze wszystkich banków. Jeśli chodzi o sam proces kredytowy, no to jest bardzo dobrze zorganizowany po stronie centrali, bo proces jest centralny, czyli wszystko jest analizowane nie w oddziale, tylko w centrali analitycznej banku. I to jest naprawdę bardzo przyzwoite rozwiązanie. Ekspert, czyli taki gość jak ja, ma system, w którym wklepuje wszystkie dane do wniosku, wprowadza wszelkie dane klienta. Później może załączyć wszystko na skanie, więc to też jest ułatwienie. I ten przepływ informacji pomiędzy analizami a ekspertem jest naprawdę dosyć płynny. Działanie osób, które wspierają naszą pracę po stronie centrali, też jest całkiem niezłe. Jest infolinia, można się dowiedzieć, są osoby kompetentne. No, nie zawsze jest tak, że dzwoni się i od razu ktoś podnosi słuchawkę, czasami trzeba tam poczekać, ale jeśli chodzi o kompetencje tych osób, no to jest świetnie. No, można mieć trochę do życzenia, jeśli chodzi już o pracę osób bezpośrednio w oddziale. Mimo tego, że bank ma proces bardzo mocno scyfryzowany, że tak powiem, to i tak potrafi się zatykać. No, zatyka się ze względu na to, że ten widocznie skład analityczny nie jest jakiś tam super szeroki, a z drugiej strony wnioski napływają takim dosyć szerokim frontem, więc jeżeli bank jest popularny, jeżeli bank ma jakieś wyróżniki w ofercie, które sprawiają, że klienci tam walą drzwiami i oknami, no to siłą rzeczy do tego korkowania się procesu po prostu dochodzi. Jeśli chodzi o ewidentne minusy Banku Millennium, no to na pewno to, w jaki sposób bank podchodzi do akceptacji operatów szacunkowych, do akceptacji kosztorysów, czy to budowy, czy remontu i do rozliczania tej budowy czy remontu już jak ona trwa. No, negatywne sygnały, które dotyczyły tego banku, właśnie najczęściej od klientów skupiały się na tych dwóch aspektach, czyli budowa, kosztorysy, kosztorysy, budowa i w tej sferze one się skupiały. No, niejednokrotnie też rzeczoznawcy narzekają na to, że analitycy przeglądający te operaty naprawdę czepiają się już te rzeczy, które doświadczeni rzeczoznawcy się zastanawiają, jak to jest możliwe, ale też najczęściej przy remontach i przy budowie.
No i później te sygnały no nie do końca jakieś tam pozytywne, to jest obsługa posprzedażowa. Ocenę ogólną tego banku podzieliłbym na takie dwie kategorie, czyli jeśli jesteśmy w tej grupie klientów, którzy mają 10% wkładu własnego, no to to moim zdaniem jest obecnie absolutny top, czyli powiedzmy gdzieś tam w okolicy dziesiątki. Natomiast jeżeli jesteśmy wśród tych klientów, którzy mogą sobie pozwolić na 20% wkładu bądź więcej, no to tutaj myślę, że gdzieś tam siódemka byłaby bezproblemowa.
Sem precisar de ir ao balcão, protegido e em segurança, de forma simples, prática e ecológica, com total comodidade e rapidez. Pelo Mobile Banking estamos sempre consigo, onde quer que esteja e a qualquer momento, seja pelo Easy ou pelo Smart Easy, no Easy no Facebook ou pelo Easy no WhatsApp. Adira já às nossas plataformas no mobile e comece hoje mesmo a desfrutar das vantagens de ir ao banco pelo celular. Millennium BIM, há 25 anos aqui consigo.
No i jeszcze na koniec muszę się wytłumaczyć z tej clickbaitowej zapowiedzi, czyli co łączy karabin Kałasznikowa z bankiem Millennium. No tutaj jest pewne powiązanie. Bank Millennium działa bardzo mocno w Mozambiku, czyli dawnej portugalskiej Afryce Wschodniej. To była od 1498 do 1975 kolonia portugalska. No i ten Kałasznikow jest tam na fladze, jest tam na godle, no bo w latach 60., gdy te wszystkie ruchy wyzwoleńcze w Afryce, starające się zrzucić jarzmo kolonialne, działały, no to działały głównie za pomocą kałasznikowów. No i tak już to zostało na fladze, także obecność Millennium w tym kraju jest bardzo mocna. Zresztą jak ktoś chce poczytać, to zachęcam do sięgnięcia po książkę Ryszarda Kapuścińskiego Chrystus z karabinem na ramieniu. Nie jest to żadne kaznodziejstwo ani książka religijna, tylko właśnie książka opisująca w sposób reportażowy te różne historie dziejące się w tamtym okresie. No i między innymi właśnie o partyzantce, bodajże o ruchu Frolimy, który przy pewnym splocie wydarzeń no, tą niepodległość sobie wywalczył.